Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Vox. Dzisiaj, widzicie, gramy na naszym starym świecie i chciałem wam pokazać coś, co dzisiaj zdążyliśmy zrobić. Z Julką. Jest tak, wiatrak. Zrobiliśmy zdążyć wiatrak. No może nie do końca, bo tylko dach i skrzydło, ale te pole i to wszystko to zrobiliśmy dzisiaj. I tutaj jest budka wędkarska. Według mnie to wszystko wygląda pięknie i w ogóle tak jak widzicie jest wodospad. Oczywiście zaraz się tam przejdziemy, ale też możecie zauważyć, że zupdate'owaliśmy e, naszą farmę, która wygląda bardzo brzydko i tutaj były wszystkie zwierzęta i tutaj, jak pamiętacie, była nasza stodoła na konie. A tutaj wszystko ładnie, pięknie według mnie wygląda. Tutaj mamy te krowy, świnie, owce i lamy. Tutaj na dole powiem, że się nic nie zmieniło, totalnie nic. Wszystko wygląda tak jak wygląda, tak jak wyglądało. Zupdate'owaliśmy naszą mapę, jak widzicie. Tutaj tak wszystko sobie ładnie wygląda. Oczywiście tu jest całe przejście i ten, także tu na dole też się nic nie zmieniło. Także tak, pójdźmy sobie tutaj. Oczywiście nie obyło się bez stratnych owiec i krów, ponieważ przenosić te tysiąc krów i milion tych owiec, to był hardcore. To był naprawdę hardcore. Ale według mnie teraz tu pięćdziesiąt razy lepiej wygląda. Wszystko jest takie ładne. Tutaj nie wiem, czy jest to drewno, nie wnikam w to. To jeszcze nasze rzeczy zostały po całej budowie tego wszystkiego, co nam... Uff, Jezu, ile my tu robiliśmy? Z pięć godzin. Tutaj ta wieża, co była ta brzydka, ona będzie tutaj stać. Oczywiście będzie ulepszona, będzie lepsza, ładniejsza, wszystko będzie super świetnie. No ale powiem, że tyle czasu ile tu poświęciliśmy na to wszystko, na to przejście, na tą farmę, na, na młyn, na, na to. Tutaj wszystko jest, wszystko jest dopracowane na ostatni guzik, że tak powiem. Wiecie, to, to jest coś pięknego. To całe pole, to, to, to nawet to nie będzie ścinane, to jest tylko tak, żeby ładnie wyglądało. Te skrzynki, wszystko mamy ładnie już uporządkowane, wszystko mi się, to jest tak, tak mi się to podoba. No i tutaj mamy budkę wędkarską, czy tam domek. No normalne skrzyneczki, to, no to jest tylko zrobione dla, żeby wyglądało. No i tutaj włożyliśmy też rybki, no ładnie wyglądają. A tu mają zieleń na dole. Tutaj będzie wodospad. Powiem tak, tu coś będzie. W tym miejscu coś będzie. Powstanie jakiś budynek, ale nie zdradzam. Będzie to bardzo ciekawe. Także polecam zobaczyć następny odcinek, jeśli się pojawi.
Powiem wam tak, zostało jeszcze parę rzeczy do pokazania, które oczywiście pokażę w tym odcinku, ponieważ ponoć, oczywiście, że przejedziemy, nie było pokazane jak, jak wygląda trasa, jak wygląda autostrada, że tak powiem, w odcinku, więc zrobimy. Niestety oczywiście tu się koń baguje, ale to nieważne. Na schodach się konie bagują, co zdążyłem zauważyć. Idziemy sobie, jedziemy. Tutaj oczywiście nasz most. Wszystkie takie rzeczy. Fajnie to wygląda. To jest nasza autostrada oczywiście. Z lampami i z tym wszystkim. Tak, tam nie wiedziałem, że jest taka konstrukcja zbudowana. Powiem tak, podobno teraz jeszcze naszym grubym projektem będzie metro od nas do chłopaków. Podobno Mikołaj już zaczął, więc fajnie, fajnie, okej. Zejście już podobno ma. Okej, fajnie. Będziemy to łączyć. Oczywiście Mikołaj będzie robił tam cały tunel, bo on <laughs> mi się na pewno nie chce, jak on się pobawi teraz. No i Wawrzyniec. Mikołaj do Wawrzyńca będzie mieć bardzo krótką drogę. Oj. Ponieważ oni mieszkają normalnie sąsiedzi. To jest nasz Bushman. Wasz Wawrzyn to nasz Bushman. Tak go zwą i tak, tak się nazywa. Widzicie, on zdążył tutaj sobie zrobić tutaj, o, w tym miejscu przejście, tu jest jego wieża. Tu będzie podobno jego magazyn, podobno. Nie wiem, czy tak będzie, ale tak będzie. Ta lampa jest najlepsza, bo ona się cały czas świeci i się śmiejemy, że on będzie za nią płacił. Nie, nikt inny, niech on płaci. No i tak, tu... Mm. Dobra, jest elegancko. Tutaj, jak chcę wam szybko pokazać, tutaj zaczął się budować Rosek. Coś tu zaczął, chyba to jest most, nie wiem, nie wnikam, ale chyba tak. Tutaj ma kanion. Oczywiście tu widać, kto to był. <laughs> Oczywiście nasz Bushman, piękny Wawrzyn. Tylko liście, on, on żyje na liściach, on jest liśćmenem normalnie. No i tak, powiem wam, że jestem trochę niezadowolony z tego, że bo jest bardzo mało rzeczy tak naprawdę. Jest mało rzeczy na tym serwerze, ja bym chciał, żeby on był większy. To znaczy, ja się z Julką staram, że, żeby wszystko tu wyglądało fajnie, było dużo rozbudowanego. O, widzicie? To się wszystko świeci. No. Yy, dbamy o to, ale chłopaki dbają tylko o to, żeby u, u siebie w domu było ładnie, a nie na zewnątrz. I to mi się nie podoba wręcz.
Bo tu powinno być dwa razy więcej rzeczy. No ale trudno. Taki chyba los. Oczywiście się będziemy starać, żeby grało z, za, w niedaleką przyszłość będzie grało dużo więcej osób, tak. Teraz, nie wiem, gra z pięć osób, a my chcemy tak, wiecie, do dziesięciu osób, żeby grało faktycznie na tym serwerze. I to będzie fajne, bo to już naprawdę będzie kozacko wyglądało. Jak wszyscy będą grać, to będzie zamiast, nie wiem, trz-, trzech osób, czterech, będziesz widział tabelę dziesięciu osób. To będzie fajne. No, no ale to, to tak na razie nasz serwer wygląda. Teraz wam jeszcze pokażę w ciemności, jak wygląda świetnie, wszystko oświetlony wiatrak. To to robi robotę. I jeszcze z domem będzie coś. Dom, dom będzie modernizowany, to od razu zdradzam, będzie modernizowany. Będzie wyglądał nieco inaczej, chociaż zostawimy jego... Powiem tak, może nie kształty, to zdradzę już, że nie kształty, ale styl. Styl na pewno zostanie. Teraz wam chcę pokazać, jak pięknie to wszystko wygląda w nocy. Świetnie to wygląda, po prostu to wygląda świetnie. Zobaczcie sami. Ten wiatrak jest po prostu przepiękny. Wraz z tą pszenicą. Tutaj widzicie domek, tutaj musimy dać trochę drzew. No i ta farma. No to robi wszystko robotę. Także wraz z dźwiękiem i łóżkiem i tym czymś, jakimś banerem i widokiem na wiatrak zostawiam was. Trzymajcie się. Cześć.